Ja mogę tu solo na harmonice do mikrofonu.
No krótka piłka, no bo co?
Krótka piłka już.
Ale on naprawdę.
Tu jest.
Chyba nie bardzo ci
Tu jest. Trzymaj. Uwaga. Baby, please don't go. Baby, please don't go. Baby, please don't go back to New Orleans because I love you so.
Nie no, pierwsze miejsce gwarantowane, na pewno. A nie, w ogóle występowałeś naprawdę?
Nie, znowu jest nie. Nie, jeszcze nie. Ja czekam na mój... Ja byłem na Woodstocku, miałem pierwsze pierdolnięcie na scenę, ale tu jeszcze nie. Ale fajny.
To w przyszłym roku na ciebie scena czeka.
Ty z, znasz cebulę i tych... Y, czy wy nie jesteście z ekipy trójki?
Wyżej!
Nie, my jesteśmy na studiach, wiesz?
Nie, nie, ale ja mam... Y,